Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Jest już 9:15. Dzisiaj temat dla reportera nadajemy z Lubina. Ze mną Iwona Mierzwiak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I zaczynamy dzisiejszą audycję, ostatnią w tym tygodniu. Po niedzieli oczywiście będziemy wracać do tematu dla reportera, a dziś jesteśmy z wami do 9:45 i czekamy na telefony i tematy.
726 114 114. Czekamy na wasze telefony, tak jak koleżanka powiedziała, z całego Zagłębia Miedziowego. Widzicie jakiś problem na swoim podwórku? Zadzwońcie, czekamy na wasze telefony z Lubina, Głogowa, Polkowic i wszystkich ościennych miejscowości.
Zgadza się. O, Iwona, bardzo proszę. Już odbieramy pierwszy dzisiaj telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja mam takie pytanko, czy da radę zrobić coś z ulicą Mechaniczną i Ślusarską, ponieważ tam są nowe budownictwa i kierowcy, którzy przemieszczają się tą ulicą, drogą, w sumie jeżdżą jak szaleńcy.
Dzień dobry.
Mówimy o Głogowie, tak?
Tak, tak.
Mechaniczna i ślusarska, ale chodzi o to, że przekraczaną tam jest nagminnie prędkość przez kierowców?
Tak, tak, tak. A tam jest plac zabaw, są małe dzieci, które się bawią.
Mhm. I nie ma tam... A jakie tam jest ograniczenie prędkości?
To jest teren zabudowany.
Mhm. Czyli 50 obowiązuje.
To powinno być do 50.
Tam nie ma jakiegoś większego ograniczenia?
Wydaje mi się, że chyba jest znak z ograniczeniem, ale nie jestem pewna, bo jestem mieszkanką ulicy Ślusarskiej, więc mówię, nie jestem pewna.
Aha. No dobrze, ale to pani pomysłem jest, nie wiem...
Zamontowanie chopka, progu zwalniającego.
Aha, próg zwalniający. I konkretnie na ulicy Mechanicznej i Ślusarskiej?
To jest dobry pomysł.
Mechaniczną, a Ślusarską przy placu zabaw.
Przy placu zabaw.
Jestem mamą małego chłopca trzyletniego, więc tam jest problem.
Mhm, mhm. A czy to...
Zgłosimy to.
No dobrze, to w takim razie zainteresujemy się tematem. Dopytam, czy jest taka możliwość.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Serdecznie pozdrawiamy. Progi zwalniające to taki kontrowersyjny czasami temat, bo są i zwolennicy, i przeciwnicy.
Dziękujemy.
Ale no,
Ale jestem za tym, żeby było ich jak najwięcej.
i zatem oczywiście jesteśmy, żeby wprowadzać różnego rodzaju innowacje poprawiające bezpieczeństwo, bo to o bezpieczeństwo przecież cały czas chodzi.
726 114 114. Przypominamy numer do nas na antenę. Pierwszy telefon już za nami, czekamy na kolejny. 726 114 114 z całego Zagłębia Miedziowego. Na razie nikt nie dzwoni. Iwona, czy może masz jakieś nowe wieści a propos innych tematów, które były wcześniej zgłaszane, jak idzie o Lubin?
Tak, ale wiesz co, taką fajną informację mogę podać też już na naszej stronie miedziowe.pl się ukazała. Jest koniec prac remontowych na ulicy Jana Pawła II. Droga została już udostępniona dla ruchu samochodowego. Także kierowcy mogą już przejechać całą długością drogi. I ja dzisiaj osobiście też również jechałam tą drogą. Bardzo się cieszę, bo to jest jednak skrót do centrum miasta.
No to dobre wieści dla kierowców poruszających się w Lubinie. Faktycznie miedziowe.pl informacja jest też galeria foto, więc zapraszamy do odwiedzin. No i cały czas zapraszamy do telefonowania właśnie teraz w temacie dla reportera. Proszę korzystać, proszę nie czekać do ostatniej chwili. Audycja zakończy się o 9:45, teraz mamy 19 minut po 9. No i czekamy, dyżurujemy przy telefonie, korzystajcie z takich możliwości 726 114 114. No to może zanim doczekamy się kolejnego telefonu, to ja zaproponuję utwór, piosenkę i myślę, że po kilku dźwiękach już doczekamy się kolejnego telefonu. I pojawia się kolejny telefon w dzisiejszej audycji. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, ja jestem działkowiczką kolejarza tutaj za klasztorem i jest u nas taki problem, że po każdej ulewie, jak jesteśmy na działkach, to jesteśmy w pułapce, bo jest droga zalana, nie ma odpływu, źle zrobiona. To jest ta nowa droga Kokachlandu na łuku tym.
I jest miasto powiadomione, wszystko. No nikt nie reaguje, a my się topimy, jak to mówię, chodzimy i sobie nogi moczymy w drodze.
A chodzicie Państwo...
Bardzo byśmy prosili o pomoc.
Ale chwila, chwila. Chodzi o...
To jest droga Wincentego Pola.
Mhm.
To jest między płotem wojskowym a klasztorem.
Mhm. Mhm.
Ta nasza pierwsza brama. I to jest już, jak to mówią, to się zaczęło problem od zrobienia tej nowej drogi. Nas jakby wyrzucono.
Mhm.
Zapomniano, że tam jest droga na działki.
Czyli to wejście na działki jest utrudnione przy intensywnych opadach.
No, strasznie, proszę panią. No normalnie, no szkoda właśnie, ale wie pani co?
Mhm.
Proszę się, pani prezes ma właśnie zdjęcia po tej ulewie, bo nawet tam robili i to ja, no, do pani prezes ogrodów działkowych, proszę, i ona to wszystko ma, zdjęcia porobione.
Mhm. Mhm. No dobrze, to będziemy się interesować tym tematem.
Bardzo byśmy prosili, bo naprawdę już
Myślę, że Leszek się zajmie tą sprawą.
Mhm.
walczymy, walczymy, miasto, nie widziałam, ale miasto mówiło, że właśnie już na CITO plany były zrobione szybko, no i jakoś te plany umarły ponad 2 lata, jest cicho, nikt nie reaguje.
No to w takim razie będziemy przypominać ten temat, skoro on już przez Państwa jest w jakiś sposób ruszony. No dobrze, bardzo dziękujemy za ten telefon i za to zgłoszenie.
Dziękuję bardzo i do usłyszenia.
Dziękujemy.
Do usłyszenia. 726 114 114.
Do usłyszenia.
Jeszcze przypominamy numer i zapraszamy. Temat dla reportera trwa. 23 minuty mamy po godzinie 9, więc jeszcze trochę czasu jest, drodzy słuchacze. Bez obaw można telefonować. 726 114 114. Czekamy na kolejne tematy i właśnie teraz odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja już kiedyś dzwoniłam nawet dwa razy. Chodzi mi o ulicę Transportową. Na początku ona się zaczyna chodnikiem, kończy chodnikiem, natomiast na całej długości pozostaje. Tylko chodnika nie ma i pytanie moje jest takie, do kogo należy, żeby ten chodnik zrobić. Ta ulica praktycznie, tą ulicą chodzą matki z dziećmi i tak jak wcześniejsza pani mówiła o ulewach, to tam jest po prostu dramat. Tam nie idzie przejść, jak jest ulewa. A ludzie chodzą do pracy, matki z dziećmi przecinają sobie powiedzmy drogę z Piastowa w kierunku powiedzmy Pamaby. Zapomniałam, jak się ta ulica nazywa.
No i pytanie właśnie, czy ktoś zrobi ten chodnik, do kogo to należy i czy mogłabym jakąś odpowiedź uzyskać?
Dobrze, to ja dopytam, bo akurat w tym momencie, kiedy pani mówiła tą najistotniejszą rzecz, to coś przerwało. Chodzi o to, że na części tej ulicy Transportowej jest chodnik, jest pewnego rodzaju przerwa i później kontynuacja i na pewnej części nie ma chodnika, brakuje go, tak?
Tak, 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 dokładnie, dokładnie. Ta ulica zaczyna się chodnikiem i kończy chodnikiem, natomiast większa część ulicy po prostu nie posiada chodnika.
Mhm.
Tam jest jakieś takie pobocze, ale proszę mi wierzyć, że pada deszcz, to tam naprawdę jest trudno przejść, a już na pewno nie ma. No trzeba uważać w gumowcach, no ale to tak nie działa.
Mhm.
I chciałam się dowiedzieć, czy do kogoś to należy, czy w czyjejś kompetencjach to leży, żeby w ogóle zrobić ten chodnik.
Ja kojarzę, że już chyba ktoś zgłaszał właśnie ten temat u nas w temacie dla reportera, więc podejrzewam, że Leszek Wspaniały interesuje się i no, dopytamy jeszcze go, czy coś już więcej wie na ten temat.
Aha.
Myślę, że po weekendzie więcej informacji już uzyskamy, na jakim etapie jest w ogóle ten temat, czy wiadomo, kto ewentualnie mógłby dokończyć, nie wiem, <laughs> dołożyć jeszcze tego chodnika, żeby po całości było możliwe bezpieczne spacerowanie w tej okolicy.
Mhm. Dobrze. Mhm. Mhm.
No więc w takim razie prosimy ewentualnie o...
Warto się tam po ulewach przejść, żeby zobaczyć, że nie idzie przejść.
Mhm.
Po prostu nie idzie. Można przepłynąć, <laughs> ale nie można przejść. No nawet samochody przy porządnych ulewach nie przejeżdżają tamtędy.
Mhm. Dobrze, to w takim razie mamy kolejny temat dorzucony, zanotowany i będziemy przypominać Leszkowi.
No. To dziękuję bardzo i pozdrawiam.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie. No i słuchajcie uważnie tematu dla reportera. Być może po weekendzie już coś więcej będzie wiadomo właśnie w tym temacie. Iwona, czy przypomnisz numer do nas na antenę?
Oczywiście 726 114 114. Czekamy na Wasze telefony z Lubina, Głogowa, Polkowic i wszystkich ościennych miejscowości.
Zgadza się, 700.
Ja może tak jeszcze powiem, że ostatnio właśnie dzwonił do nas pan ze Szklar Górnych i tam w kierunku Lubina, gdzieś na drodze zostało lustro rozbite.
Mhm.
Skierowaliśmy prośbę do odpowiednich służb, no i teraz czekamy na tę reakcję. Zobaczymy, czy uda się zrobić to lustro.
Oby. Oby, bo lustro na pewno bardzo potrzebne. A teraz odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Tak, jest bardzo potrzebne. Mhm.
Bardzo prosimy, aby ściszyć u siebie radio i wtedy będzie nam łatwiej usłyszeć, jaki temat jest zgłaszany. Halo, halo. Dzień dobry, witamy. Czy się słyszymy?
Cisza.
No jak na razie cisza. Może jakiś problem na linii. To bardzo prosimy jeszcze raz wybrać do nas numer 726 114 114. Może przy drugim połączeniu będzie łatwiej porozmawiać. I pamiętajcie, drodzy słuchacze, jak do nas dzwonicie, to już z nami rozmawiajcie przez telefon.
Ściszaj.
Nie słuchajcie siebie i nas w radiu, tylko rozmawiajcie z nami normalnie przez telefon. U siebie musicie wtedy ściszyć radyjko i wtedy jest łatwiej porozmawiać, a nam łatwiej zrozumieć, jaki temat zgłaszacie. Więc zapraszamy. 726 114 114. Może tym razem już uda się porozmawiać. Dzień dobry, witamy. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy. Słuchamy.
Dzień dobry.
Proszę Panią, chciałam zgłosić chodnik na ulicy Mechanicznej wzdłuż stacji kontroli pojazdów. Po prostu jest tam chodnik obraz nędzy i rozpaczy. Przede wszystkim na ulicy Mechanicznej chyba nie ma żadnych pasów. Dzieci z osiedla wychodzą do szkół. Proszę tam przejechać się i przeanalizować, czy coś można zrobić, żeby to wyglądało estetycznie jako miasto, bo wygląda okropnie.
Mhm. Odświeżenie chodników na ulicy Mechanicznej.
Mechanicznej.
Mhm. Szczególnie w okolicach stacji kontroli pojazdów.
Tak, proszę zobaczyć, jakie tam chodnik, w jakim stanie jest, a przede wszystkim na całości długości mechanicznej, gdzie dzieci wychodzą z tego osiedla, tam nie ma żadnych pasów.
Mhm.
To jest normalnie strach. Samochody jeżdżą, bo to jeszcze jest okres budowy, ale to jednak jest droga, gdzie samochody jeżdżą. Proszę po prostu coś zrobić, żeby te dzieci bezpiecznie funkcjonowały.
A w którym miejscu pani...
Życzę przyjemnego dnia.
A jeszcze dopytam, chwila, chwila, może pani jeszcze chwileczkę zaczekać.
Do widzenia.
W którym miejscu dokładnie na ulicy Mechanicznej sugerowałaby pani pasy?
Wzdłuż chodnik.
Ja pytam o pasy, o przejście dla pieszych, które pani sugeruje. To w którym miejscu miałoby ono się pojawić według pani?
To także jak te dzieci wychodzą z tego osiedla koło tej stacji kontroli, żeby coś zrobić, jakieś pasy, żeby przeszły na drugą stronę chodnika.
I faktycznie tam jest taki, ale faktycznie tam jest taki intensywny ruch, żeby był problem z przejściem przez drogę?
Bo tam nic nie ma. To znaczy, że wychodzi się prosto na ulicę i dopiero żeby przejść na drugą stronę, to nie ma nic. Więc te dzieci muszą uważać, jak wychodzą.
No dobrze, ale czy tam tak... Rozumiem, tylko czy tam jest faktycznie tak bardzo intensywny ruch samochodowy, żeby potrzebne było przejście dla pieszych? Nie da się tak normalnie przejść przez drogę?
Proszę Panią, proszę tam przejechać i zobaczyć. Ja jestem na ruchu, ja tylko dbam o to, żeby dzieciom się nic nie stało.
Rozumiem, ale ja tylko dopytuję.
Proszę przeanalizować to.
Pani jest tam na miejscu, to może nam więcej na ten temat powiedzieć.
Dzięki, do widzenia, przyjemnego dnia.
No dobrze, bardzo dziękuję, wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.
Dziękujemy.
No dobrze, to mamy zanotowane chodnik do naprawy i zasugerowanie przejścia dla pieszych Z tego, co zrozumiałam, to właśnie w okolicach stacji, tak, mechaniczna przy stacji kontroli pojazdów.
Przy ulicy Mechanicznej. No Mechaniczna dzisiaj dwa razy już.
No właśnie, <laughs> tak. I też była mowa o...
No wcześniej pani też, tak. Wcześniej pani też zadzwoniła z ulicy Mechanicznej.
Tak. Tak, i Ślusarskiej, zgadza się, ale to ta sama okolica.
Mhm. To jednak jest tam problem, skoro...
No chyba tak, tak by wynikało z tego, co nam zgłaszają słuchacze.
Dokładnie.
726 114 114, czekamy jeszcze na wasze telefony. Może jeszcze inni mieszkańcy tej okolicy chcieliby dorzucić swoje słowo na ten temat, czy faktycznie tam przydałoby się przejście dla pieszych. Zawsze to większe pole działania, jeśli jest więcej osób, które zgadzają się na przykład z przedmówcą i potwierdzają takie słowa. Więc zapraszamy. 726 114 114, 9:30 na zegarze. Jeszcze mamy sporo czasu, bo do 9:45 jesteśmy z Iwoną Mierzwiak, reporterką, która w Lubinie zajmuje się tematami. No więc korzystajcie. 726 114 114.
No i właśnie, czekamy coś, że może ktoś zadzwoni z Lubina.
Właśnie, też przecież możecie zadzwonić z Lubina, możecie zadzwonić z Polkowic, możecie zadzwonić z jeszcze innej miejscowości, która znajduje się na terenie Zagłębia Miedziowego, więc zachęcamy, polecamy. No dobrze, Iwona, ja mam taką propozycję, ponieważ w tej chwili jeszcze nie ma kolejnego telefonu.
Przerwa.
Tak jest, zrobimy sobie króciutką przerwę, a nie, jeszcze momencik, jeszcze momencik, jeszcze odbierzemy kolejny telefon, więc dopiero później zrobimy przerwę na reklamę, a teraz odbieramy. Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę panią. Chciałem się dowiedzieć, czy mają państwo wiedzę na temat rozkopanej ulicy Transportowej, tam przy firmie Antrans, to co tam się buduje?
Dzień dobry.
Na chwilę obecną ja ze swojej strony nie mogę powiedzieć, co tam się dzieje, bo nie mam takiej wiedzy, ale ten temat...
A tam jest naprzeciwko firmy Antrans i to jest też naprzeciwko ogródków działkowych Rot Róża przy ulicy Żarkowskiej.
Mhm. Dobrze, ja zapisałam i poprosimy Leszka Wspaniałego, aby zainteresował się tym tematem. No i po niedzieli, po weekendzie być może będziemy mieli jakieś już na ten temat informacje, więc proszę uważnie słuchać naszej audycji.
Dobrze, dziękuję, do usłyszenia.
Do usłyszenia, pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Do usłyszenia.
No to drodzy słuchacze, teraz krótka przerwa na reklamę, a o proszę. I teraz jak chcę zrobić <laughs> przerwę na reklamę, to się rozdzwaniają telefony. Dobrze, to jeszcze jeden telefon, jeszcze kogoś posłuchamy. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, witam. Ja mam takie pytanko odnośnie ścieżek rowerowych w okolicach Głogowa, bo z tego, co słyszałem, to gdzieś tam w Lubinie, tak, robią jakieś takie ścieżki rowerowe, tam z miejscowości do miejscowości, a tutaj u nas w Głogowie, no to tak średniawo gdzieś w kierunku Sławy czy Jaczewa, czy w ogóle w jakimkolwiek kierunku z Głogowa wyjechać rowerkiem na jakichś takich trasach rowerowych, czy można coś też pomyśleć z jakiegoś funduszu, nie wiem, ekologicznego, coś takiego wymyślić?
Mhm.
Tematem ścieżek rowerowych w okolicach Lubina to, Iwona, ty się zajmowałaś, a jeśli chodzi o okolice Głogowa.
Tak.
Przydałoby się, to akurat nasz słuchacz ma rację.
Mhm.
Myślę, że do tego tematu Leszek też pewnie wróci i szerzej opowie i w portalu miedziowe.pl, i na naszej antenie w temacie dla reportera, na jakim etapie, bo pomysły były. I no ja nie chcę tutaj kłamać, <laughs> więc nie chcę tutaj dorzucać słów, które być może nie miałyby potwierdzenia. Dlatego najbezpieczniej będzie, jeśli ten temat już dorzucimy jeszcze Leszkowi wspaniałemu i on odświeży wiedzę na ten temat.
Pewno gdzieś tam, nie wiem, w ratuszu powiedzieć i właśnie gdzieś jakiś, nie wiem, projekt taki zrobić. No bo to mówię, no ja tak jeżdżę trochę w okolice tam Kalisza gdzieś, to tam po drodze to widać, że tam przy wyjazdach z tych miast, no to gdzieś tam się robią te dróżki do najbliższych miejscowości, to można czy na rolkach pojeździć, czy rowerem bezpiecznie jakoś przejechać, a u nas no to jest skaszana, no tyle lat ludzie jeżdżą gdzieś tam w kierunku Sławy, a to jechać tą drogą to jest przecież jakiś dramat, nie?
Mhm. No tak, to jest prawda.
To jest samobójcy jak jacyś tylko chyba tam mogą jeździć, bo to jest, mówię, nie do pomyślenia, no.
No tam rzeczywiście.
A mówię, a tu w żadnym z kierunków od nas z miasta nie ma żadnej takiej dróżki, czy nie wiem, czy do Nielubi, czy w kierunku Sławy, czy w kierunku Jerzmanowej. No, to jakieś, no trochę niefajne.
Mhm.
Temat zgłosimy.
Mamy, tak jest, temat mamy zapisany, zanotowany.
Tak.
Bardzo dziękujemy za ten telefon.
No, super. Proszę bardzo, miłego dnia
Dziękujemy.
Do usłyszenia.
życzę.
No ten temat, którym ty, Iwona, się zajmowałaś, to chodziło o trasę od Lubina do Ścinawy, prawda?
Tak, tam też był właśnie, tam też będą budować tą właśnie ścieżkę rowerową.
No i bardzo dobrze, tam się przyda.
Bardzo fajnie, ja też się cieszę, bo mieszkam w tych okolicach i tam się przyda na pewno.
No dobrze, to teraz robimy krótką przerwę na reklamę. Drodzy słuchacze, po reklamie już ponownie do nas dzwonicie.
Przerwę.
Druga część tematu dla reportera. Iwona Mierzwiak ze mną. Dzień dobry raz jeszcze.
Dzień dobry, dzień dobry i czekamy na wasze telefony. 726 114 114. Dzwońcie do nas w różnych sprawach z Lubina, z Głogowa, Polkowic i wszystkich ościennych miejscowości. Zapraszamy.
Zgadza się. Przed weekendem jeszcze można zatelefonować i proszę bardzo, ktoś już korzysta z tej możliwości i już odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Proszę panią, ja dzwonię z Lubina <clears throat> i tam jest pani Iwonka, jak dobrze mówię,
Dzień dobry. Słuchamy.
Mhm.
która zajmuje się tutaj Lubinem.
Tak.
Ja kiedyś zgłaszałam, to już będzie z miesiąc czasu i później jeszcze powtórzyłam, tutaj ten parking na Orlej. Tak bardzo prosiłam, żeby dowiedzieć się, do kogo w ogóle należy, gdzie ja mogłabym zadzwonić, żeby te dziury załatać.
Tak, tak, proszę panią. Mhm. My już zgłosiliśmy tą sprawę do Urzędu Miejskiego w Lubinie i rozmawiałam z naczelnikiem na tą sprawę.
Halo?
Słyszy mnie pani?
Halo?
No nie słyszę właśnie.
Mhm. My rozmawialiśmy. Mhm. My rozmawialiśmy już z naczelnikiem o tej sprawie i te dziury będą. Tam naczelnik miał podjechać razem z urzędnikami i zobaczyć ten cały parking i prawdopodobnie coś w tej sprawie zrobią. Ja byłam tam, widziałam, rzeczywiście są tam dziury i z pewnością tą sprawą się zajmą urzędnicy Miejskiego Urzędu.
Dziękuję bardzo.
My również dziękujemy za ten telefon. Serdecznie pozdrawiamy.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia. 726 114 114. Uwaga, uwaga, dołączył do nas Leszek Wspaniały. Dzień dobry.
Dzień dobry, troszkę sapany i zdyszany, ale no, dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałem chociaż na końcówkę audycji zdążyć do naszych słuchaczy i do was, dziewczyny. No, ósma edycja Szlachetnej Paczki. Właśnie z tej konferencji wracam. W Głogowie będzie Szlachetna Paczka. O tym jeszcze dziś na miedziowe.pl i niedługo w serwisach. A teraz odbieramy kolejny telefon. Halo, dzień dobry.
Halo?
Słuchamy.
Dzień dobry. Ja już dwa razy zgłaszałam oświetlenie na przejściu dla pieszych na ulicy Budowlanych przy tej nowej budowie.
Dzień dobry.
I ono dalej się nie świeci.
Mówi pani o tym znaku drogowym, tak?
Tak, znak drogowy nie świeci.
Przejście dla
Nawet wczoraj wypadek tutaj był.
To się przypomnimy w takim razie. Dziękujemy ślicznie.
O.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy, do usłyszenia. Niestety nie mamy dobrych wieści dla słuchaczki, która z Zastawnej 16 dzwoniła do nas z wieżowca. Pytała, dlaczego te z boku są ładno odnowione i pomalowane, a ten jeden odrapany. No, na razie nie będzie to wykonywane, bowiem na funduszu remontowym nie ma pieniędzy. Mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć panie Leszku.
Czołem.
Chciałbym ci zadać pytanie, bo byliśmy ostatnio na sesji.
Mhm.
Mieliśmy taką między sobą, ty potrzebowałeś bardziej powietrza takiego, a nie innego, ja potrzebowałem takiego, a nie innego. Ale mamy dzisiaj takie spotkanie z psychologiem czy kimś odpowiedzialnym za depresję
Gdzie takie coś jest?
o 11 w radiu.
Mhm.
Tak, o 11:15.
Tak?
Bardzo zachęcamy do wysłuchania dzisiejszej rozmowy. Zresztą Iwona Mierzwiak będzie tę rozmowę.
Ale chciałbym zadać pytanie. Jak walczyć z depresją ekologiczną?
No.
Szczególnie w Głogowie.
Jak walczyć z depresją ekologiczną? To zadamy to pytanie.
Ciekawe pytanie.
Dobrze, dziękujemy ślicznie za to zgłoszenie.
Dobrze.
Serdecznie pozdrawiamy.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy.
Do usłyszenia.
Tak jest.
Dziękujemy.
Depresja ekologiczna. Pierwszy słyszę takie pojęcie.
Mhm.
No ale bywają.
Nasz słuchacz słynie z tego w regionie, że właśnie prowadzi działania proekologiczne
A coś w tym jest.
Mhm.
i dlatego też takie pytanie. 726 114 114 3.
Odbieramy kolejny telefon już.
Odbieramy. No to proszę bardzo.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Wie pani co, ja dzwonię w takiej sprawie. Dojeżdżam codziennie do pracy trasą Rudna-Lubin i tak samo z powrotem.
Mhm.
To, co się dzieje na tej drodze, to jest po prostu nieporozumienie. Więc może lubińska policja zainteresowałaby się tym troszeczkę.
A konkretnie chodzi o co?
Tam rzeczywiście często dochodzi.
O prędkość?
No, o to, co wyprawiają kierowcy na tej trasie.
Mhm. Tam chodzi o trasę Lubin-Rudna.
Ale chodzi o
To
Tam bardzo szybko jeżdżą.
prędkość kierowców, tak?
o prędkość kierowców, o wyprzedzanie kierowców, o no w ogóle zachowanie jakiegokolwiek bezpieczeństwa. To jest makabra, więc może jakiś radiowóz, zamiast gdzieś tam po kątach chować się i łapać kierowców po wioskach, no to może by, nie wiem, policja z Rudnej wybrała się na tą trasę albo ewentualnie kilka razy policja lotna z Lubina.
Ostrożności. Mhm. Ma pani rację. Mhm. Tam często policja jest, jak dochodzi do jakichś wypadków lub kolizji.
No to trochę za późno.
A niestety ta droga ma to do siebie. Mhm. Tak.
No to mamy temat zgłoszony, konkretny temat. Bardzo dziękujemy za ten telefon. No i apelujemy o ostrożność na drodze.
Tak jest. Dziękujemy bardzo.
Kierowców prosimy o ograniczenie się do prędkości, która jest dozwolona dla bezpieczeństwa nas wszystkich.
No, noga z gazu, tak, zdecydowanie. Szczególnie tam, gdzie nie można się zbyt mocno rozpędzić.
Tak jest.
Zresztą chyba na tej drodze, jak dobrze pamiętam, tam żadnego pobocza też nie ma chyba, tak?
Rozpędzić.
Raz, że pobocza, a dwa, że no to droga generalnie przez większą część prowadzi w lesie, tak więc no, to chociażby zwierzyna wyskoczy z
Tak. Tak.
No
lasu.
Tam często samochody...
właśnie.
Mhm. Tam często samochody lądują w rowach.
No tak jest.
Tak więc apelujemy o ostrożność i bezpieczną jazdę, to przede wszystkim to słońce, które dzisiaj jest, niech was nie zmyli, ono też może oślepić w pewnym momencie, jak wyjeżdżamy na przykład ze ściany lasu.
Mhm.
No cóż, ostatnia minuta w temacie dla reportera przed weekendem, drodzy słuchacze. Za chwileczkę też, Kasiu, zapewne te tematy, które zapisałaś, przekażesz mi, zobaczymy, gdzie trzeba zainterweniować. Temat dla reportera przy piątku. Kto jeszcze rzutem na taśmę dzisiaj do nas zatelefonuje? Czy może już nikt i w poniedziałek dopiero będziemy się słyszeć? To nie zmienia faktu, że temat dla reportera od poniedziałku do piątku codziennie o 9:15. To co, kończymy na dzisiaj?
726 114 114. Jeszcze tak na koniec audycji przypominam i sprawdzam, czy ktoś do nas dzwoni, ale nie, na razie nie widzę, więc jak sądzę, po weekendzie będziemy mieli wysyp tematów dla reportera.
I grzybów.
I grzybów też, być może tak. Dziękuję wam bardzo serdecznie.
I grzybów, tak.
Ja również dziękuję.
Iwona Mierzwiak, Leszek Wspaniały.
Dziękujemy.
Kasia Prałat-Idzik.
Do usłyszenia po weekendzie w temacie dla reportera.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Radio Elka.